Witajcie, moi drodzy, to już w związku z Chrystusem, pomiędzy Synem a Ojcem, słowa Syna Bożego Jezusa Chrystusa, Jego modlitwy, wszystko inne, by pokazać, jakie są nauki ewangeliczne, jakie są nauki Pana Jezusa Chrystusa w zakresie Boga. Że Jezus Chrystus Bogiem nie jest, nigdy o sobie tak nie mówił, nigdy nie czynił się równym, nigdy nie kazał sobie oddawać czci, modlić się do siebie i tak dalej, i tak dalej. Przemówił, że jest tym, który doprowadza nas do Ojca, że jest u Ojca. Jest naszym pośrednikiem, jak wiemy. Gdy przygotuję wam miejsce u mego Ojca, przyjdę po was. Byście byli i wy, i tam, gdzie ja jestem. Także mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Zawsze zastanawia mnie ta prosta płaszczyzna. Jak mówi się z tymi, którzy wierzą w Trójcę. Ilu jest Bogów dla was? Komu służycie? No jest jeden Bóg, ale jest w trzech osobach. No to słuchaj, jeżeli jest jeden Bóg w trzech osobach, to macie trzech Bogów. Nie, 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 nie. Są trzy osoby, ale jest jeden Bóg. Więc dobrze, jeżeli tak chcemy cały czas mówić, to trzeba przyznać i zawsze powiedzieć, jeżeli jest jeden Bóg, nie ma trzech Bogów, bo nie, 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 jest jeden Bóg, ok? Trzymajmy się tego. Trzymajmy tą myśl, jeden Bóg, ale w trzech osobach, czyli to nie są trzy osoby, tylko jeden Bóg, tylko w trzech postaciach, ale to jest ten sam Bóg, czyli ma tę samą jaźń, on jeden drugiemu nie podlega, jeden do drugiego, no zaraz powiemy głębsze myśli, ale to jest po prostu Bóg, tylko że on tak gdyby jest podzielony na trzy istoty, tak? Ale to jest jeden Bóg. No bo inaczej jakbyśmy powiedzieli, że każda ma inną jaźń, każdy może podjąć inne wybory, zrobić coś innego, to mówimy o trzech Bogach, okay? Trzech istotach boskich, mamy trzech Bogów. Więc nie mówmy, nie mów ty, który wierzysz w Trójcę, że wierzysz w jednego Boga, ale w trzech istotach. Bo jeżeli jeszcze raz, każda z tych osób ma osobną jaźń i myśl i wykonanie, jakie chce, to mówimy o trzech odrębnych bogach, boskich istotach, jeszcze raz. Ok? A jeżeli przyjmiemy, że jednak każdy z nich ma swoją myśl, swoje działanie, to mówimy o tak zwanych trzech bogach. Więc w samym tym już widzimy ogromną nieścisłość. Wierzę w jednego Boga, ale w trzech istotach.
No zobaczcie, jak absurdalne jest to zdanie, nielogiczne. Jakkolwiek byście to chcieli ubrać w sens, tego się nie da. Mówią, no tak, ale ty nie rozumiesz, bo to jest istota Boża. To jest coś innego. No dlatego ta istota Boża mówiła od zawsze swojemu ludowi, od zarania dziejów, że jest jeden. Kto bardzo podkreślał Izraelu, ja jestem jeden. Nie jeden Bóg w trzech postaciach, nie jeden Bóg w trzech istotach. Dlatego też jak podkreślamy cały czas, jeżeli było to nowe objawienie dodane w Nowym Testamencie, to wszędzie w Nowym Testamencie musiałbyś czytać o jednym Bogu, Ojcu, Synu, Duchu Świętym. Czy się z tym zgodzisz? Że tak prosta nauka w Nowym Testamencie powinna występować w każdym jednym wersecie, który mówi o Bogu. Poza tym, czy spotkałeś się z tym, by Bóg Ojciec nazywał Ducha Świętego Bogiem? Czy spotkałeś się z tym, by Jezus Chrystus nazywał Ducha Świętego Bogiem? Czy spotkałeś się z tym w Biblii, by Duch Święty modlił się do Jezusa albo do Ojca? Czy spotkałeś się z tym, by Ojciec modlił się do Syna albo Ducha? Czytamy o Synu Bożym, który był na ziemi, który modlił się do swego Ojca. I tutaj chcę dojść do dzisiejszego głównego wersetu. Jeden z kolejnych takich kluczowych wersetów, które podają zwolennicy i wierzący w Trójcę. Oczywiście znowu to żaden dowód na Trójcę, ale zobaczymy. To Tytusa, 2 rozdział, 13 werset, gdzie czytamy, że oczekujemy błogosławionej nadziei objawienia się wielkiego Boga i Zbawcy Jezusa Chrystusa. Więc przede wszystkim ten werset zawiera informację o dwóch osobach, natomiast zwolennicy Trójcy widzą tutaj jedną osobę. Mówią, że ten werset mówi o jednej osobie, jest nią Jezus Chrystus. Że my oczekujemy się objawienia wielkiego Boga i Zbawcy Jezusa Chrystusa. To jest jedna ta sama osoba. Oczekujemy, czyli kogo oczekujemy? Jezusa, On ma przyjść, ten wielki Bóg i Zbawca Jezus Chrystus. Pierwsza rzecz, która jak zawsze nas uderza, którą podkreślam Wam każdorazowo. Gdzie w tym wersecie jest Trójca? To jest najważniejsza rzecz. Ja to będę zawsze powtarzał, dlatego że naprawdę usiadłem sobie niejednokrotnie Otworzyłem Nowy Testament od Ewangelii Mateusza, kończąc po objawienie Jana. I nie znalazłem, wyobraźcie sobie, ani jednego wersetu, który by mówił, że Bóg to Ojciec, Syn i Duch Święty, że jest równy, żeby oddawać cześć. Nie ma tutaj żadnych różnic. Natomiast wchodząc w ten werset, bo oczywiście tutaj posiłkują się ci, którzy podają ten werset jako potwierdzenie Trójcy, której tam oczywiście nie ma. Greką koine, że jest tam pewien łącznik kai i on oznacza tutaj jedną osobę. Abstrahując od tego, przejdziemy sobie do tej samej formy gramatycznej, ale kontekstu. Kontekst, jak się na pewno zgodzisz i wiesz, to są wcześniejsze, dalsze myśli, słowa tego samego rozdziału bądź tej samej księgi, w tym samym kontekście, w tym samym wyrażeniu. Piszę jeszcze wcześniej albo później, to jest kontekst, który badamy, by nam wszystko dobrze wyszło. No i jak mówiliśmy, to jest Tytusa 2,13, że spodziewamy się objawienia wielkiego Boga i Zbawiciela Jezusa Chrystusa, łączą jako jedną osobę. Natomiast Tytusa 1,4, te same wyrażenia, te same spójniki w grece koin, czytamy: łaska i pokój od Boga Ojca i Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela. Czy potrafisz zaprzeczyć tutaj, że jest mowa o Bogu Ojcu, czyli Bogu Jahwe, Bogu JHWH i Zbawicielu, drugiej osobie, Jezusie Chrystusie? Czy to nie rozświetla nam to, jak powinniśmy czytać Tytusa 2,13? Bardzo ciekawe rzeczy. Otwórzcie sobie, przeczytajcie sobie początek, starczy początek każdej księgi Pawłowej, każdego listu Pawła. Zawsze jest tam pozdrowienie od Ojca, Boga Ojca i Pana naszego, Jezusa Chrystusa, dwóch osób. I podkreślam to zawsze wszystkim ulubieńcom Trójcy, wierzącym Trójce, gdzie jest pozdrowienie Ducha Świętego? Gdzie w jakimkolwiek wywodzie początku listów Pawłowych jest pozdrowienie Ducha Świętego? Zwrócenie uwagi na Trójcę, tą objawioną pisarzom Nowego Testamentu, apostołom tak pełnym Ducha.
Jednak w ani jednym wersecie nie łączą Ducha Świętego z Ojcem i Synem jako Trójca w jednym Bogu. Zawsze Paweł mówi o Bogu naszym, mu chwała, oraz Panu naszemu, druga osoba, Pan, nie Bóg, Panu naszemu Jezusowi Chrystusowi. I tutaj wchodzimy jeszcze raz w Tytusa 2,13, oczekując błogosławionej nadziei objawienia się wielkiego Boga i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Gdzie macie tutaj naukę o Trójcy? Z tego znowu wersetu, jeżeli ktoś chce, akurat z tego wersetu, wynika, że jedynym prawdziwym Bogiem, jeżeli chcecie, że tam jest jedna osoba, jest Jezus Chrystus, tak? Może On jest tym wielkim, potężnym, prawdziwym, jedynym Bogiem. No i tu już obalaliśmy w serii cyklu tych live'ów wiarę w to, że jedynym Bogiem jest Jezus Chrystus, a On się jedynie wyraża, kiedy chce jako Ojciec, raz jako Syn, raz jako Duch Święty. A więc troszeczkę obalmy to znowu się szerzej. Jeżeli Jezus Chrystus jest tylko Bogiem, nie ma tych trzech osób, tylko jest Jezus Chrystus jedynym prawdziwym Bogiem. On jedynie się wyraża, kiedy chce, rozumiecie. Na przykład król może być królem, ale może też być generałem, brać udział w wojnie jako generał. Tak? Czyli przybiera inny charakter do danej czynności. Tak? Tak jak matka, kobieta może być córką, kobieta może być matką i kobieta może być wnuczką. Wciąż jest tą jedną kobietą, ale my mówimy o tytułach. Mówimy o tytułach, mówimy o pewnych rolach. Ale mówimy wciąż o jednej tej kobiecie. Jedna kobieta jest córką, jest żoną, jest matką, jest wnuczką. Ok? Więc jeżeli przełożymy to na postać Jezusa Chrystusa, jako że On mógłby być tym jedynie On, jedynym prawdziwym Bogiem, nie ma innych bogów, tylko Jezus Chrystus, który się wyraża podobnie do tej kobiety, jest raz Ojcem, raz Synem, raz Duchem Świętym, no to wytłumaczcie mi, w jaki sposób Jezus Chrystus, będąc na ziemi, modli się do siebie. Wytłumaczcie mi to naprawdę, jako takiemu głupiemu człowiekowi, który próbuje coś zrozumieć, jak, jeżeli Jezus Chrystus jest tym jedynym Bogiem i przyjmuje tylko role pewne, jak się może modlić do Ojca? Jak może mówić, że spełnia wolę Ojca? Jak może mówić, że Jego pokarmem jest spełnianie woli Jego Ojca? Jak może mówić: Ojcze, odsuń ode mnie ten kielich, żebym nie umarł. Ale nie moja wola, ale Twoja niech się dzieje. Dlaczego prosi swoich apostołów, by się modlili? Ci zapadali w sen, przychodził do nich. Dlaczego? Ostatnia noc, potrzebuje takiego wsparcia.
Dlaczego nie modlicie się ze mną? Prosi jeszcze swoich apostołów, by się do Ojca za Niego modlili. No ludzie. Bóg prosi się ludzi, by modlili się do Niego samego, by ten sam Bóg dał siłę temu, który o to prosi, będąc tą samą osobą. No, słuchajcie, w żaden sposób logicznie nie da się tego objąć. To jest jakiś omam, to jest jakiś obłęd. Dlatego też, jak czytamy chociażby w wizjach, różnych czasopisach nieba, Chrystus zasiada po prawicy Ojca. Oczywiście nie ma tam Ducha Świętego, ale w tym momencie mówimy tylko o tym, czy Jezus Chrystus może być tym jedynym, jedynym prawdziwym Bogiem. Że nie ma innego. On tylko jest ta jedna osoba, która przybiera po prostu pewne funkcje działania. Raz jako Ojciec, Syn, raz jako Duch Święty. Dlaczego w Biblii zasiada po prawicy Ojca? Kim jest ten Ojciec? No słuchajcie, jaką władzę ma w przyszłości Chrystus oddać? Na ziemi mówi, że dano mi wszelką władzę. Kto mu dał? Ojciec, tak? No ale to jest ta jedna osoba. W przyszłości ma oddać Chrystus całą władzę, mówiliśmy o tym wielokrotnie, Ojcu, Bogu, by w Bogu było, Bóg był wszystkim we wszystkich. To komu ma oddać władzę, jeżeli On jest tą samą osobą, tylko przybiera funkcję czasami tego Ojca, czasami Ducha Świętego? Słuchajcie, no to jest bardzo przykre i może prostackie, ale trzeba się puknąć w głowę, bo sensu tam żadnego nie uświadczysz. Dlatego czy Tytusa 2,13 chociażby pod tym względem jest dowodem na Trójcę? Oczywiście nie, bo zwolennicy Trójcy nigdy <laughs> nie są w stanie, bo to nie istnieje, przedstawić jednego wersetu, który by mówił, na przykład tak jak dzisiaj, oczekując błogosławionej nadziei, zmanipulujmy ten werset, tak, dla potrzeb Trójcy. Więc oczekując błogosławionej nadziei objawienia się wielkiego Boga, Ojca, Syna i Ducha Świętego, Zbawiciela naszego. Czy istnieje jeden werset podobny? Mówiliśmy o wielu. Mówiliśmy ostatnio o Tesaloniczan. On jest tym prawdziwym Bogiem. Znowu mówią o Jezusie Chrystusie. Gdzie? Tam jest Ojciec, Syn i Duch Święty jako dowód Trójcy. Ewangelia Jana 1:1. W początku było Słowo, Słowo było u Boga i Słowem było, i Słowo było Bogiem. Gdzie jest tutaj Duch Święty? Gdzie tutaj jest nauka o Trójcy? Gdzie, gdzie, gdzie? Więc cały ten cykl ma Na celu, by oddzielić pewne rzeczy. W krytycznym świetle postawić wierzenia. Czy Jezus Chrystus może być tym jedynym Bogiem? Powiedzieliśmy sobie dzisiaj według Słowa Bożego. Absolutnie nie. Jest to zakrawa na obłęd, psychiczną chorobę, żeby nie widzieć to, co Jezus zrobił i że nie może to z Niego czynić jednego Boga, a jedynie On się wyraża w swoich funkcjach, raz jako Ojciec, jako Syn, raz jako Duch Święty. Mówiliśmy dzisiaj o tym, czy Bóg może być w dwóch istotach? Nie, dlatego że, czyli Ojciec i Syn, nie dlatego, że Jezus Chrystus jeszcze raz spełniał wolę Ojca, jest nie tylko wtedy, gdy był człowiekiem, ale w niebie jest naszym arcykapłanem, jest naszym pośrednikiem, tym jedynym, pomiędzy Bogiem a ludźmi, czyli Ojcem a ludźmi. On jest tym pośrednikiem jako arcykapłan, czyli tak jak było w ludzie izraelskim, był arcykapłan, który za lud składał ofiary. Bóg tego nie przyjmował, gdyby tam ktoś przyszedł po prostu sam, tylko cały ten arcykapłan był na to po prostu poświęcony. By on, i tak to Bóg przyjmował, Jezus Chrystus jest arcykapłanem na wieki, mówi Biblia. Na wzór Melchizedeka i zasiada w duchowej świątyni i wstawia się za nami. <laughs> Jak się może wstawić? Do kogo? Do siebie? Dlaczego pośrednikiem jest Chrystus pomiędzy ludźmi a Bogiem Ojcem? Przecież On jest tym samym Bogiem, tym samym Bogiem. Tą samą rolę, tą samą funkcję, tą samą wielkość ma. W jaki więc sposób? No i oczywiście Chrystus ma oddać wszelką władzę jeszcze raz Bogu Ojcu, Bogu, by to Bóg był wszystkim we wszystkich. Skoro ma mu oddać tę władzę, bo ją ma teraz na czas określony do Ojca, ma ją oddać, no to nie mówimy o jednym Bogu w dwóch osobach. Wciąż mówimy o Bogu Ojcu, Bogu Jahwe JHWH, który jest tym Bogiem nad wszystkim, łącznie swoim Synem. No i czy może być Trójcą? Najwięcej tutaj o tym mówimy. Czy mogą być trzy osoby? Nigdzie nie mamy ani jednym wersecie w całej Biblii powiedziane o Bogu jako Ojcu, Synu, Duchu Świętym, podawać im cześć, by ich wola się działa. Nie mamy żadnego wyjaśnienia głębszego na ten temat i w tym kontekście, dlatego że to nie istnieje. Pisarze biblijni, nowotestamentowi, zwłaszcza Paweł, zawsze nam przesyła łaskę, pokój, pozdrowienia, jakkolwiek od Boga, naszego Ojca i Pana naszego Jezusa Chrystusa. Nigdzie nie ma Ducha Świętego w wizjach niebiańskich, w opisach niebiańskich. Wszyscy oddają cześć Bogu i barankowi. Baranek zasiada po prawej stronie Ojca. To, że oddają cześć barankowi, oczywiście nie oznacza to, że on jest Bogiem. Mówiliśmy bardzo dokładnie o tych takich przykładach, jak na przykład książę ludzki, który jest synem króla.
Odbiera tą samą cześć i chwałę, dlatego że jest synem króla, ale nie jest królem. Gdyby nie było tego ojca, to on by był nikim. Gdyby się nie zrodził z tego ojca, nie miał jego krwi, jego pochodzenia, byłby nikim, byłby zwykłym, szarym człowiekiem. Ale że jest synem swego ojca, odbiera tą samą cześć i chwałę, chociaż nie jest Bogiem, nie jest królem, ale jest księciem, jest z jego rodu. Jest z jego rodu. I to wszystko. Nie ma tutaj żadnych, żadnych tajemnic. Dlatego jeszcze raz podkreślam dzisiejszy werset Tytusa 2,13. Czy jest dowodem na istnienie Trójcy, trzech osób w jednej? Sobie sami odpowiedzcie jeszcze raz, oczekując błogosławionej nadziei, objawienia się Pana naszego, objawienia się wielkiego Boga i Zbawiciela naszego Jezusa Chrystusa. Ok? Czy mamy tutaj trzy osoby? Podkreślenie tego, o czym naprawdę ten werset mówi, to wcześniejsze słowa Tytusa 1,4. Łaska i pokój od Boga Ojca i Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela. Ile tutaj widzimy osób? Czy gdziekolwiek widzimy trzy osoby? Czy gdziekolwiek mamy tutaj nauki, żebyśmy to przypisali Jezusowi Chrystusowi, które by skłaniały nas do wniosku, że On jest jedynym prawdziwym Bogiem, tym wielkim Bogiem? Natomiast absolutnie nie. Te wszystkie tytuły należą tylko do jednej osoby i jednej postaci. Jest nim Bóg, ten, który jest od zawsze, który nigdy nie umarł, który jest na zawsze. Jest to Bóg Ojciec, jedyny Bóg, Jahwe JHWH.